Ptaku, przymierz się ładnie, to ci fotkę pięknie.
Czekaj, bo tu kurwa.
O!
Co się dzieje?
Człowiek.
Ja znowu podszedłem akurat i tam też.
To nie podchodź jak tam.
Pozdrowisz Lesia Millera, czy nie?
O kurwa, chłopaki! Ale pomysł! Dobra. Jak siedziałem kurwa za ten. Za Marsz Niepodległości. Dobra.
Ile masz nabojów załadowanych?
Pięć.
Bardzo ładnie.
Okej. Cyk. Okej. Zajebiście. Czyli co, odciągam?
I puszczasz.
Odciągam i puszczam, dobra. Pozdrawiam. O kurwa.
I w tym momencie już ustaw sobie e, broń tak, żeby było ci wygodnie.
Piękny dźwięk.
Tutaj, tutaj bliżej, mocniej, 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 mocniej. Tak. Bierzesz jedną ręką, ciągniesz i puszczasz. Tutaj, za to.
Ty, ona przechodzi w ogóle przez kulochwyt i napierdala w tamte...
Jest gotowy i automatycznie się przeładowuje.
Wyjmujesz magazynek. Wskaźnik do lufy.
Pierwsza od lewej, żółta tarcza, <clears throat>
Skarż.
Ty, cent
żółty stojak.
Spoko, fajnie, zajebiście.
centralnie. Ona, ona człowieku przechodziła przez ten...
A w tym chyba nie ma takiego odrzutu, nie?
I w tamten piasek, kurwa, to ten masyw
Aha.
Widać?
napierdalała.
Włóż wskaźnik z prawej strony. I zobacz, co trafiłeś.